This place, it's never empty. The power it contains is not diminished, and its keepers never sleep. With all the sacrifices I've made, I will not return empty-handed. Not this time. It's been too long. For the uninitiated, there will be many hardships.
Witajcie, jest dwudziesta druga, dwudziesta trzecia trzydzieści siedem, a my gramy w Dreadout Keepers of the Dark. Ma być to ostatnia część Dreadout, finalna, taka, która ma wszystko wyjaśniać i tak samo miało być z aktem drugim chyba, ale yy, widać, jak widać wyszło coś nowego. Okej, dlaczego nagrywam tę grę? Przecież w akcie drugim mówiłem, że jest totalnie spierdolona i to fakt, że jest totalnie spierdolona, ale nagrywam ją dla śmiechu, naprawdę. Yy, Gierka jest o tyle ciekawa, że nie jest sama w sobie ciekawa, a błędy są w niej fajne, naprawdę. Tu jest tyle błędów w tej grze i są takie głupie pomysły, tak jest słabo wykonana, że aż jest po prostu śmieszna i w sumie z tego powodu tylko ją nagrywam. To totalnie dla beki i nawet z ciekawości, bo kilka pomysłów jest fajnych, ale są naprawdę słabo wykonane i wygląda to raczej zabawnie niż strasznie. No ale co? No i oczywiście nie ufam teraz temu, że mam w grze sześćdziesiąt F P S-ów. Już dla pewności nagrywam w trzydziestu, bo pewnie jak przejdę do tego białego tam yy, i mnie gdzieś przeteleportuje, to już będę miał dziesięć F P S-ów, dlatego nie wierzę, nie ufam tej grze i nie nagrywam jej w sześćdziesięciu F P S-ach, a chciałem nawet na początku. No ale już zanim w ogóle udało mi się cokolwiek nagrać, to jakoś pięć razy mi już wywaliła, więc spoko. Mam nadzieję, że już ten błąd zniwelowałem i będzie <laughs> szło grać dalej. No okej, co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć słówko o fabule. Jeśli oglądaliście akt drugi, to wiecie, jakie jest moje zdanie, ale chciałem wam je przypomnieć jakby co. Nie wiem ni chuja o co w tej grze chodzi, bo jest fabuła tak debilna, tak jest pokręcona i tak bezsensowna, że nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Po prostu mózg rozjebany. No i ciężko tutaj z... ciężko tutaj w ogóle powiedzieć, o co tutaj chodzi. No dobra, no to co? Yy, pośmiejmy się. A nie, jeszcze chciałem jedną rzecz powiedzieć. Ludzie, którzy, którym nie podobała się, nie podobał się akt pierwszy ani drugi, pisali na Steamie, że ta część jest dobra. Więc może jednak coś tutaj twórcy w końcu poprawili, może, nie wiem, podwyższyli budżet, może się postarali w końcu i coś tutaj zdziałali. No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że przynajmniej optymalizację poprawili, bo jak na razie mam sześćdziesiąt F P S, ale nic tu dookoła nie ma, więc w sumie ciężko by zrobić, żeby tu było mniej niż sześćdziesiąt.
O, hello. No to jest nasz bankbus, którym jechaliśmy. E, na początku aktu pierwszego, tak? Możemy nawet wsiąść za kierownicę. Znaczy wstać za kierownicą.
Where are we? I have a bad feeling about this place.
I really wasn't expecting there to be a bridge here. That complicates things a bit.
Actually, Miss Siska, what we should have done was taken a left turn initially, turned right at the intersection, and then went straight before turning around and making a left instead of a right.
Know it all?
Blabbermouth.
Dobra, tu chyba nic ciekawego nie ma, po prostu oni sobie tutaj e, gadają to, co mówili przy, e, przy intrze w akcie pierwszym. Więc nie będziemy tu stać i czekać na nie wiadomo na co. Także biegniemy do światła. To był ekran śmierci. Hej. Co to ma być? Wiecie co? To był najlepszy voice acting w moim życiu. Jeśli oglądaliście Zagrajmy w Krapa od Energika i to bodajże było być, być uczniem Jezusa, to ym, ten voice acting był mniej więcej właśnie podobny do tego. Jakieś ee, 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 takie dziwne, dzi-, dziwne rzeczy. Okej, lusterko, czy ja cię mogę zniszczyć? Nie, lusterka się nie można zniszczyć. Ja tu widziałem, że w ekwipunek mogę na Q zmienić. Aha, i to jest ten aparat, który robi coś takiego. No ale zmienimy sobie na normalną latarkę. Coś jeszcze mi powiesz, czy nie? Mmm. Aha, on powtarza już te same teksty, dobra. Yy, świetnie, to ja chyba jednak... Hej, tutaj są różne pokoje i w różne realmy możemy wejść, tak? Czekajcie, zobaczymy sobie to pomieszczenie jakoś tak dokładniej. Tu jest jakiś fotelix, a za tym fortepianem, czy pianinem, uwaga, dalej nie wiem, dalej nie znam różnicy, jestem pacanem. No dobra, to zaczniemy od początku może, co? Wejdziemy sobie w takim razie tutaj. To jest sto cztery. Zobaczmy, co w tym sto cztery jest. Curse of the Beast. No dobra, zobaczymy Curse of the Beast. Eee, mam iść tu czy tu? Nie wiem, pójdziemy sobie prosto na razie, zobaczymy, co tu jest. Są jakieś kraczki, no tu niestety nie przejdę chyba. W deski mogę oczywiście wejść, ale już kamienie są zbyt em, solidne, żeby w nie wejść. Deski, deski są jeszcze ok. Spokojnie, tam Linda daje radę wchodzić w deski. No ale zobaczymy, co jest w takim razie tutaj. Jakaś szafeczka. Jakieś szczurki tu, szczurki.
No jakieś takie z downem, bo tak krzywo jakoś biegają, no ale są. Mm, nie, tam raczej nic nie ma. Tu coś świeci chyba, tak? O, coś tu świeci, zaraz zobaczymy, co to jest. E. Dance perf- Performance Flyer. Aha. Czy to jest jakaś notatka? Czekajcie. E, files. Ghostpedia? Nie. Linda's Journal. Colonial Sewer. Tu jesteśmy, tak? What to do. Widzicie? What to do. Colonial Sewer. To mi bardzo pomogło. Myślę, że dzięki temu dam radę przejść tę grę. Okej, ale wejdźmy w te krzaczory. Niestety nie mogę. No to chyba zostało mi iść tam w prawo, gdzie są te kratki. I zobaczymy, co, coś to się tam znajduje. Bo chyba nigdzie indziej nie pójdę. No generalnie każdy krab musi mieć misję w kanałach, więc już mamy misję w kanałach. Okej, w którą stronę znowu? O! Czy to są pająki? Nie, to są te dzieciaczki. Chwila, czy ja mogę... Dobra, odstraszyłem. Przynajmniej tak myślałem, że odstraszyłem. Nie, one mi chyba nic nie zrobią w takim razie. No to ja przebiegam obok nich i bierzemy to. Gramophone handle. Gramophone handle. No dobra, musimy w takim razie znaleźć gramofon, bo mamy do niego rączkę. A te dzieciaki, mam nadzieję, nic mi nie zrobią. A jeśli mnie zaatakują, mam mój mighty aparat i ich zniszczę. Ale pobiegniemy sobie w takim razie tam, bo ja tu nigdzie gramofonu wcześniej nie widziałem. Z tych miejsc, gdzie już byłem. W ogóle mi się wydaje, że ja się wróciłem. Nie, tutaj jakieś menele spały chyba. Eee, tam jest wyjście? To wygląda na wyjście, nie? Czy nie? Czy to nie wygląda na wyjście? Nie, to są zwykłe kratki. Ale wy- wyglądało to jak takie drzwi kratkowe. Drzwi kratkowe. No świetna nazwa, ale wiadomo, o co chodzi. A czekajcie, to coś leży, czy nie? Nie, to jest zwykły obiekt otoczenia. No dobra, no to biegniemy dalej tutaj, zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Okej, coś możemy zebrać znów gdzieś. Demon. No nie przejdę niestety. Czy ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? Hmm. Czy ja się wróciłem? W ogóle tak jakoś znajomo mi ta lokacja wygląda. Że tu był ten początek, właśnie gdzieś tu się biegło i tu był ten... Yy, te kamienie... O! Pierwszy duszek. Wow, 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 dobra, może jakbym trafiał jeszcze przynajmniej w niego, z, zignorowałem zagrożenie. Okej, on pobiegł, ale ja pójdę gdzie, tu, gdzie on był. Może on tu przetrzymuje jakieś te małe dzieci. Wiecie co, już się pogubiłem w tych kanałach. Moja orientacja w terenie właśnie zawiodła. Ja nie wiem kompletnie, gdzie ja jestem. Ale jeśli pójdę tu i w prawo, to prawdopodobnie powinienem trafić do tamtego miejsca, gdzie był ten, ta rzecz jedna taka.
Are you sure you want to exit this realm? Collect items will be saved, but battle progress you have achieved here will be abandoned. Aha. No okej, no to załóżmy, że wezmę tą jedną rzecz, tutaj co tu leży jeszcze. I wyjdę stąd, no bo tak szczerze mówiąc to nie wiem, co ja mam tutaj robić w tych kanałach. Najwyżej się tu wrócę, jeśli będzie trzeba. No ale weźmy ten... to coś. Charm Needle. No dobra, ale tu chyba nic takiego ciekawego już nie ma. Objective updated. Chwila, zobaczmy. Haunted School. Haunted School jest gdzieś yy, użyteczny ten needle. No dobra, no to przejdziemy się w takim razie do Haunted School. Do nawiedzonej szkoły i zobaczymy, co tam będzie. A stąd na razie spieprzamy, bo ja nie wiem, gdzie jest ten gramofon i szczerze mówiąc w tych kanałach niezbyt fajnie się czuję. No dobra, Haunted School. Zobaczmy, gdzie jest Haunted School. sto sześć to jest Haunted School. sto sześć, sto osiem. Tu jest sto siedem, czyli tu będzie sto sześć, tak? Wyłącz to. Tak, to jest sto sześć. No to lecimy. Okej, Beauty Everlasting. Jesteśmy tu, gdzie kiedyś już byliśmy i nawaliło to manekinów po prostu. Z jakichś przyczyn nawaliło tu manekinów. I ten manekin wygląda na... Wiedziałem, że ty żyjesz! Eee, eee. What the fuck is wrong with you, man? Czekajcie, weźmy sobie na przykład to. Szczerze mówiąc, yy, nie mam pojęcia, o co chodzi. Więc przejdźmy się dalej. Gdzie my tu możemy iść? Czy to... Item jakiś. Mamy item. Charm Needle. Kolejny Charm Needle. No dobra, ej, ej, manekinki, nie przeszkadzajcie. No dobra, shit. No, te manekiny wszędzie tutaj drogę zawalają. Tu mogę wejść? Mogę, super. Popatrzcie, ile tych manekinów tu jest. Oczywiście nie wiem, o co chodzi już w tej grze. I pewnie się nie dowiem do samego końca. To jest kolejny duch, który robi te świetne odgłosy. O. Czyżby to był świniak, mój ulubiony? Nie, to chyba nie jest mój świniak, ale zaraz zobaczymy, może tu będzie. The door is locked, więc tu raczej go nie będzie. Ale tu coś mamy. Charm Needle znowu? Charm Needle. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co mi ten Charm Needle. A chwila. Już coś słyszę, że jakiś duch gdzieś tam jest. The silver needle looks exquisite. Wonder what is it for. Aha. Czyli mam ich pozbierać trochę, tych Charm Needle. Chwila, tu jest gdzieś jakiś duch i nie wiem jeszcze gdzie. Więc zaraz go spróbujemy znaleźć. Duchu. O, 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 o. No i znowu ty. Nie chcę tego, tylko ja chcę normalny.
What the fuck? Czy mogę tu wejść? Mogę do ciebie wejść? Nie, nie mogę niestety. Door is locked. To tak jakby coś mi tu latało obok mnie, ale nic nie lata. No dobra, biegniemy na razie dalej. Bo nie wiem w sumie, o co tutaj chodzi. O, otwarte drzwi w końcu. Hey man. No okej, znaleźliśmy coś. Nie wiem, kogo on chce ożywiać, ale może się kiedyś dowiemy. Dobra, wejdźmy tu. Door is locked. Wszystkie drzwi są zamknięte. Dobrze, że nie jak w Silent Hillu, czyli zniszczone. I nie wiem, po co się strzela do tych y, manekinów z y, tymi na głowie. Z włosami na głowie, ale nie rozumiem, dobra. Get your susuk! Co to jest susuk? Wytłumaczy mi ktoś tutaj. Man will adore you, fortune will greet you. Greet you. Dobrze. Okej, hej. Czy tobie też mogę coś zrobić? Oh, what the fuck? Okej. Coś mi się udało zrobić, jest dobrze. Czekajcie, to sprawdźmy sobie w takim razie, co mi się udało zrobić. Haunted School. Among all the lifeless statues, there appears to be an animated one. Aha, czyli jedna po prostu lubi zapierdalać, ale muszę ją znaleźć. Mm, czyli mam do każdej teraz strzelać po kolei, bo ona gdzieś może w niej być. Chyba o to chodzi, a to jak robi, to znaczy, że to jest nieprawdziwa. Ona gdzieś pobiegła tutaj, ale nie wiem gdzie dokładnie i nie wiem, dlaczego gra mi taka straszna muzyczka w tle. What the fuck? O! Hej! To jest Weeping Angel! Zrobisz mi coś, czy nie? Nie, nic mi nie zrobiła na szczęście. No okej, czyli tamta się ruszała, ta się rusza. Goni mnie? Chwila, jak ja się odwrócę. Nie wiem, w co mam strzelać, może mi się w końcu coś uda. Ta się rusza za mną, to jest taki Weeping Angel. Jak na nią patrzę chyba, to ona się nie rusza. Ale dalej nie wiem, o co z tym chodzi. Tak jakoś średnio rozumiem. Która to jest ta ruszająca się? Ta? Nie, ona po prostu tak stała mm, normalnie. O, o, trafiłem. Gonię cię, czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Tu biegłaś? Ta. Rozpoznałem cię, bitch. Czekaj, czekaj. Dobra, gdzieś tutaj pobiegła. Niestety widzę ją dalej, czyli jeszcze dalej, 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 dalej. Tu nie, to na pewno nie. Ta, ta, to, ta to nie będzie. I nie wiem, czy ja mam tak do niej strzelać, aż ona umrze w butach w końcu tu? Nie. Ta niestety robi. Więc dalej lecimy. Tu. Tu. Nope. Ta. Found you. Ała! No nie, i nie mogę za tobą biec teraz, kurde. Shit happens. Dobra, to może być ona teraz. Ale nie jest.
No okej, w końcu kiedyś mi się uda.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię, w końcu znajdę.
Znalazłem ją! Po dwudziestu godzinach udało mi się ją znaleźć! Super! Widzę cię w następnym. Ej, byłem pewien, że ona tu wbiegła, w tą. W to. Tu wbiegłaś dokładnie w to... W tego manekina. Widzicie, jak ta gra kłamie? Widziałem przecież to. Albo tu? Wow. No dobra, ale o co tu chodzi? Ja mam ją tak napierdalać po prostu i co? Dobra, znalazłem ją znowu. I znowu ją gonię. Ja nie wiem, czy tak mam czterdzieści razy robić, czy po prostu to jest tak dla jaj. Widziałem, bo biegła gdzieś tam w prawo. I co, ja mam tak wszystkie może te manekiny rozwalić, zresztą na je wszystkie... Nie wiem. Dobra, znowu cię znalazłem. Okej, chyba nie żyje. Chyba umarła. Super. Okej, świetna cutscenka, oczywiście nic nie zrozumiałem, ale pewnie o to tu chodziło. Dobra, kolejny raz mamy fajne pomysły, które są... Aha. Kolejny raz mamy fajne pomysły, które są zrobione tak słabo trochę, no ale... No cóż, lepsze to niż jakieś horrory imitujące Outlasta czy Amnezję kolejne albo symulatory chodzenia, więc jest na plus mimo wszystko. Okej, jeden realm udało mi się przejść. I na razie więcej mi się nie chce grać, bo się nabiegałem strasznie za tamtym jednym manekinem, którego nie umiałem znaleźć. W końcu jakoś przypadkiem na niego trafiłem. No i to tyle. Zobaczymy następne realmy kiedy indziej. Także cześć i do następnego let's playa.